Hej, cześć widzowie, zwlekałem, ale nadszedł czas, żeby nagrać nowy update do Boba i Bosipa. Oczywiście nowy to wiecie, był jakieś kilka tygodni temu, niestety nie miałem w ogóle okazji w niego zagrać, ale dzisiaj w końcu to zrobię. I teraz tak, wymyśliłem, że zrobię to na kilka odcinków. Dlaczego? Już mówię dlaczego. Chodzi tutaj o mój internet. Aktualnie mam słaby internet, co było widać po ostatnim live'ie z wczoraj, za który przepraszam, ale na pewno za niedługo zrobię, no, ponownie jakiś ogarnę, jak już ogarnę sobie lepszego neta, bo będę starał się jakiś tutaj wprowadzić. Problem jest taki, że ciężko tutaj o dobry internet, a co najlepsze przeprowadziłem się tylko ulicę dalej. Także no, niestety tak to wygląda. Mamy tutorial, mamy Boba, take over, take over. <laughs> Mamy też Week in the Background i co mamy? No i oczywiście Boba i Bosipa. Wiecie co? Ja zacznę troszeczkę od tyłu jakby i polecę w Boba. Dlaczego? Bo Boba i Rona uwielbiam i wiem, że to będzie śmieszny odcinek, tak więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się to spodoba. Ja klikam OK. Chyba działa. I generalnie tutaj jest ta opowieść, że Bob i Bosip wbijają do Minecrafta, ale pojawia się Bob.
Bosip? What is this thing? Is there a new update?
I jeden z tych kolegów też nazywa się Bob, więc zobaczycie, o
Don't think we're in Minecraft, Bob.
Maybe it knows where we are?
co mi chodzi i jak to zostało połączone. Jest to piękne, dlatego zaczynamy od tego tygodnia, a później nagram wam Boba i Bosipa, jak się zmienił.
Hey, blob thing. Hello?
I oczywiście jeszcze jego przyjaciół.
You know where we are?
Będą 3 odcinki z jednego moda.
Anyone home?
Mam nadzieję, że wam się spodoba. A ten stoi i nic nie mówi.
I don't think they want to talk to
Tak, bo oryginalna historia jest taka, że idą na Ender Dragona, ale to
Don't worry, Bob.
Okay, how do we get out of here?
jeszcze zobaczycie.
Let me pull out my phone and ask him about it.
Ow, shit!
Oh God, are you okay?
Zapytajmy go. Okej.
Hey, what the hell? A microphone?
Dał mu mikrofon, stoi. O, wyciągnął swój.
You wanna sing or something?
No jasne, że chcę zaśpiewać, co ty w ogóle pytasz, gościu.
I guess there's no reason not to try.
Dobra, lecimy. I to będzie tydzień z Bobem. Bobem, który pojawił się w Bobie i Bosipie. Copycat. Może być naprawdę śmiesznie. No wiecie, w końcu to Bob. Nawet strzałki ma z uśmieszkiem, zobaczcie. Piękna sprawa. I tam w tle sobie idzie... Nie pamiętam, jak on się nazywał. No ale idzie sobie jakaś postać. Dobra. Wiecie, ja w końcu Boba i Bosipa nie nagrałem, ale teraz to nadrabiamy. I pomyślałem, że zaczniemy troszeczkę od tyłu, bo jednak ten Bob mnie tak najbardziej ciekawi. Ale oczywiście zaraz <laughs> za chwilkę nagra się kolejny tydzień, także spokojnie wszystko będzie. Bo jest tego naprawdę dużo, a żebym wysłał godzinny materiał na tym internecie, to bym czekał chyba cały dzień. Więc niestety no mam problemy z netem, ale załatwię to. Tak tydzień, dwa i będzie po problemie.
Też cały czas urządzam nowe mieszkanie, więc może być lekkie echo dalej. Ale w końcu będzie ok. Także dzięki, że jesteście ze mną mimo problemów. Naprawdę, to dużo dla mnie znaczy, że nie uciekacie. <laughs> Nie no, przeprowadzka ciężka sprawa, naprawdę. Tyle problemów mi tutaj wyszło. Dobra, mamy full combo, bardzo mi się to podoba. Bob śpiewa, Bosip obok. Bo chyba dobrze mówię, tak? Bo ten w niebieskich to jest Bob. Tak, kazałem wam długo czekać, aż to nagram. Ale no mówię, no w ogóle nie było okazji, żeby to nagrać. Ale w końcu lecimy i bardzo mi się to podoba. No Bob ma taki świetny głos. Chodzi mi o tego Boba po lewej oczywiście. Ten po prawej też ma spoko, ale wiecie. Mój faworyt po lewej. Którego jako jedynego nie przeszedłem. Tak do końca. Nie, jeszcze impostor. Ale tego impostora, gdzie jeden hit się nie trafi i koniec, to masakra. To jest naprawdę trudne. Dobra.
Wow, that was easy.
To było proste. O! Wkurzyłeś Boba, gościu.
Nice job, Bob. Also, he finally replied. So, apparently we're inside of a popular game known as Friday Night Funkin'.
Jesteśmy w Friday Night Funkin'. To jest też w tej oficjalnej wersji Boba i Bosipa, czyli w tym pierwszym tygodniu z nimi.
Oh, fuck.
Ale tutaj Bob się wkurzył. Bob się wkurzył.
I know we need to visit that place again sometime.
Musimy jeszcze odwiedzić to miejsce, Bip. Patrzcie! Ron wygląda jak Bosip, a Bob wygląda jak Bob! <laughs> To się stało! To się stało, naprawdę. Co jest? Wiedziałem, że będzie coś dobrego, no musiałem w to zagrać. Ron jak zwykle wykręcony. Czym ty jesteś, Bip? Moje imię to Bob. Z Bob i Bosip Moda. A, wyzywają się znowu, ten mówi, żebym się zamknął. Daj mi mówić. Co? Co oni gadają? Pozwólcie, że ustalę kilka zasad. Nie jestem Dreamem, nie mówcie tak na mnie. Druga zasada. Jeżeli nie wygrasz, to zginiesz. Hej ludzie, jestem Ron. <laughs> Spadaj, Ron. No nie, dlaczego obrażasz Rona, dziadu jeden. Dobra widzowie, zobaczcie. Tu będzie naprawdę memicznie. Nad głową Boba na pasku HP jest hair. Hair? <laughs> Chodzi oczywiście o włosy. Także no, śmiesznie zrobione.
To niezłe let's go. Mówiłem, będą memy, będzie skaczący Ron po całej mapie. No bo w końcu to Bob i Ron, chciałem powiedzieć Bosip. Bob i Bosip jako Bob i Ron. No to to musi być memiczne, no nie wierzę, że nie. Po prawej mamy jakiś Twitter w ogóle czyjś. Amogusa w tle? No nieźle. Oho! Właśnie o tym powiedziałem, to było creepy. Dobra, muszę się skupić, bo słabo idzie. To niezła dwójeczka. O nie, to jest smutny Bob i Bosip, jak ze SpongeBoba.
The FitnessGram Pacer test is a multi-stage aerobic capacity test.
W SpongeBobie kiedyś takie twarze były. Okej. Widzę, że chłopaki nieźle się bawią. Dobra, nadrabiamy accuracy, bo coś słabiutko, no coś tak. Ło! Jak ty się nazywałeś, bo już zapomniałem. Agent Anders chyba? Co to było? <laughs> No nie spodziewałem się takiego spamu strzałek. Nie byłem gotowy, widzowie. Ale mi zepsuło. Dobra, to nie pójdzie dobrze. Na pewno nie z Bobem i Ronem. Oni są totalnymi wariatami i memicznymi postaciami, także no nie ma opcji, żebym dobrze to zagrał, bo nie wiem, czego się spodziewać. No właśnie. On przenosi nas do swojego świata? <laughs> Nie, no nie wytrzymam. Co się dzieje? Co się dzieje na tym ekranie? No i szyba rozwalona. Jejku, podwójne.
You can now go make me a sandwich.
Co? Free... Nie, Minecraft Diamonds? Dziewczyny? Co? <laughs> O co chodzi?
I'm cranking fucking 90s, Boship.
O nie, odpalił się! Odpalił się! Co za gościu! I z tymi włoskami niebieskimi od Boba. Okej. Moje accuracy jest na poziomie... Nie wiem, jak to nazwać. Zostałem zbobowany. <laughs> Nie no, Bob i Ron to po prostu no nie da się, nie da się. Dobra, Bob, ty cicho, już przestań, przestań wyzywać, że kogoś... No wiesz. O, Amogusa ktoś złapał. Dorwał go. Dobra, czas na mnie. Mam na imię Ron. Club Penguin Membership? A, było coś takiego. Była taka gra jak Panfu. Jak ktoś kojarzy, to może dać komentarz. Był to Club Penguin i to była w sumie gra dla Mereza. W końcu Pingwiny Mereza.
Zostałem oznaczony w innym modzie. New update. Every FNF mod ever. Dobra, to znamy z Boba. Gdzie zostałem? No. No nie żyję po prostu. Moje ciało... Dobra, wystarczy! Tortury przez lata. Nie, dobra, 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 dobra. Jedyne przez co żyję, to przez ból i cierpienie. Nie mogę tego zrobić, nie. Weź mnie stąd, zabierz, zakończ tą torturę. Wiem, kto w to gra, zabierz mnie stąd. To nie żart. Przestań nagrywać swoim OBS-em i <laughs> zabierz mnie stąd. Okej. Rap bitwa, okej. I lecimy.
We'll now begin the push-up section. Ready?
Dobra widzowie, trzeba lepiej zagrać, bo w tamtym podejściu nie wiem, co ja odwaliłem. Co ty?
God motherfucking.
Ron! Widzowie, co to było w ogóle? Ja to miałem wyklikać?
Stop posting about Among Us!
Okej. <laughs> Amogus. <laughs> Przestańcie gadać, ta. Amogus wszędzie. I dwójeczka. I Ron dalej skacze. Nie no, mówiłem wam, że to będzie dobry tydzień, dlatego go wziąłem jako pierwszego, bo to jest taka przeróbka i naprawdę luźna... No luźny tydzień, luźna gierka, mod. Można się pośmiać, a później przejdziemy do update'u Boba i Bosipa.
I like it cut, G.
O, dziękuję, to miłe. O nie, wolałbym tego nie wyklikiwać. Nie no, widzowie, muszę być bardziej skupiony, bo w ogóle na spam strzałek nie jestem gotowy. Jakoś tak się rozluźniam przez te memy i śmiesznotę tego. Śmiesznotę? Jest takie słowo? Nie wiem, śmieszność, o. To niezła śmiesznota. I cały Ron lata po całej mapie. Dobra, mamy go chyba. W ogóle patrzcie na nazwę tej piosenki. Ronald McDonald Slide. <laughs> To nie jest normalne. Ło! Co? Nie widzę! Ścina mi komputer! Co to było? Aż mi komp zaciął. Widzieliście to? Nie byłem w stanie nic kliknąć. No mówię, dlatego tutaj accuracy nie jest ważne. To po prostu ma być śmieszne, widzę. Jejku, co to było? Graliśmy w Geometry Dash. Co prawda grałem, ale słaby w to jestem. Było widać. <laughs>
I come to make an announcement. Motherfucker. That's right.
Tu. Proszę mnie nie wyzywać.
Co? Ja, to jest... Widzicie hypercama po lewej na górze? I tę słabą jakość? To jest, wiecie, ze starych poradników na YouTube, jak sobie byście odpalili. Ja jestem boomerem, to pamiętam, może ktoś z was też. Dajcie znać, czy pamiętacie. Poradniki w notatniku. Zawsze były z tą muzyką. Może jest tutaj ktoś taki boomer jak ja, kto to pamięta. Dobra, ale i tak nam lepiej idzie tutaj. Ale jakby nie poszło, <laughs> po prostu, no bawi mnie ten mod totalnie. O ja, ta piosenka. Ale piękne. Jeszcze ten Bob. Co tu się dzieje? Ja naprawdę już nie wiem. Nie!
Begin.
Nie, widzowie. To był najbardziej szalony mod. Nieuczciwe. Nie miałem czwartej ściany. <laughs> Chyba się przemienię, tak? Okej. Okej. Siema Amor. Amor to chyba ten, który będzie w tygodniu z Bobem i Bosipem. Powiem wam tak. Oczy dla mnie wyszli, o. Tak wam powiem. <laughs> Nie no, wyskoczyły mi oczy po prostu, czy jak ktoś tam mówi. Naprawdę, naprawdę dobry modzik. Zapraszam was za niedługo na kolejny odcinek z kolejnej części update'u do Boba i Bosipa. No dzisiaj było naprawdę śmiesznie i fajnie było zobaczyć Boba i Rona. Dzięki i cześć.